Manipulacja, mistyfikacja to takie określenia można użyć, jeżeli chodzi o nową inicjatywę rządu Prawa i Sprawiedliwości wobec branży turystycznej w Polsce. Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że ze względu na epidemię właśnie ta branża przeżywa ogromne trudności, ale branża szeroko rozumiana, nie tylko wyłącznie turystyka, hotelarstwo, rekreacja, wypoczynek, ale przemysł targowy, przemysł kongresowy, przemysł eventowy, koncertowy, to wszystko właściwie leży. Są firmy, które w minionych miesiącach, w tym roku nie zarobiły nawet złotówki. Są takie, które mają spadki o dziewięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o przychody, a więc choćby z tego powodu z pozytywnym nastawieniem czekaliśmy na projekt ustawy rządowej. Okazuje się jednak, że tak samo jak poprzednia inicjatywa dotycząca polskiego bonu turystycznego, jest to tylko pozorowanie działania, więc tak jak powiedziałem, manipulacja, <laughs> mistyfikacja, pozorowanie czegoś, co wzbudza nadzieję, a potem wywołuje rozczarowanie. Dlaczego tak mówię? A mianowicie, tak jak wtedy tamta ustawa o bonie turystycznym e, e, służyła tylko niektórym ludziom, a nie wszystkim, jak zapowiadano, na przykład już rodzinom bez dzieci nie, już na przykład seniorom, emerytom, rencistom już nie. Tak samo po stronie branży turystycznej. Owszem, hotelom, tak, ale już innym organizatorom turystyki, imprez turystycznych, e, e, transportu turystycznego, e, rozrywki i rekreacji turystycznej już nie. Czy komuś na tym zależało, żeby tak podzielić branżę, jednym pomagać, innym nie? Pytanie zostaje bez odpowiedzi. W tym przypadku mamy to samo, tylko z gorszym skutkiem, mianowicie ogromna rzesza firm działające w przemyśle turystycznym, w tym na rzecz na przykład targów, kongresów, które to są czysto polskie firmy, małe, średnie przedsiębiorstwa, które dominują nie tylko na polskim rynku, ale także zagranicznym, niemieckim, europejskim rynku, być może w tym roku zbankrutują, dlatego że rząd przygotował ustawę, która ma pomóc no na przykład branży turystycznej czy targowej, ale już nie tym, którzy te targi organizują, a więc organizatorom targo, targów, tym firmom, które budują zabudowy targowe, tym firmom, które zajmują się logistyką targową, reklamą targową, et cetera. To są naczynia powiązane. To nie jest system autonomicznych, niezależnych od siebie przedsiębiorstw. Jeżeli jedna, jedna firma padnie, pociągnie za sobą drugą, a ta pociągnie lawinę i domino się położy.
Z, z dużym zdumieniem przeczytałem tę ustawę, ale zgłosiłem, przygotowałem poprawki, które uzupełnią tę ustawę właśnie o potrzebne rozwiązania, te, które będą tym wszystkim firmom pomagały przetrwać przynajmniej do końca roku. No i oczekuję, że Prawo i Sprawiedliwość, rząd PiSu zgodzą się na przyjęcie tych poprawek. To jest o tyle istotne, że być może my w Senacie, posiadając większość jako opozycja demokratyczna, przyjmiemy te poprawki, uchwalimy ustawę z ważnymi, dobrymi i potrzebnymi przepisami, rozwiązaniami, ale w Sejmie potem mogą zostać odrzucone. Dlatego chciałbym korzystać z okazji, zaapelować do większości parlamentarnej w Sejmie oraz do rządu Prawa i Sprawiedliwości, żeby podeszły wszystkie osoby zajmujące się tą, tą problematyką ze zrozumieniem, sympatią, atencją do tych propozycji. Te propozycje, tak jak i ten biznes, nie są ani polityczne, ani partyjne, nie mają żadnej legitymacji. Jeżeli już mają jakąkolwiek legitymację w kieszeni, to to jest paszport. I to to jest paszport polski. I jeżeli będziemy mieli tutaj falę upadków, bankructw, to będziemy mieli falę upadku, bankructw polskich firm, nie zagranicznych. Mało tego, jeżeli taki czarny scenariusz by się spełnił, to w ich miejsce, tu w Polsce, u nas w kraju, wejdą zagraniczne firmy, a w ich miejsce za granicą wejdą firmy z obcym kapitałem. To nie jest interes ani dla państwa polskiego, ani dla gospodarki polskiej, ani dla ekonomii finansów publicznych państwa polskiego, ani dla obywateli. Bo z jednej strony są pracownikami tych firm, a z drugiej strony korzystają z ich usług. Apeluję, przyjmijcie poprawki zgłoszone przez Koalicję Obywatelską.